Pragnęłam być matką Twych marzeń i snów, najsilniejszą strażniczką Twych dziecięcych snów. Być dobrą, sprawiedliwą, najczulszą, wciąż życzliwą, cudownie kochającą, mądrze matką miłą. Pragnęłam być wzorem i matki, i dziewczyny, zatrzymać na zawsze życia krótkie godziny. Pragnęłam Cię nauczyć wszystkiego, co wiem, wieczorami cichymi i tętniącym dniem. Pragnęłam Ci przekazać doświadczenia życiowe i nauczyć, jak prowadzić życie wzorowe, jak pracować, jak się bawić, jak uczyć, jak śnić, jak kierować swym życiem, by nie pękła jego nić. A jeśli w ciągu tych 18 lat zrobiłam nieopatrznie, niechcący coś nie tak, to wierz mi, że nie chciałam, nie potrafiłam, nie umiałam. O twe piękne, przyszłe życie tylko walczyć chciałam. Lecz wiedz, moje kochanie, że bez twoich łez nie byłabyś ty, kim zostać chcesz, bez ciągłego pilnowania, ostrzegania, zabraniania, bez troski codziennej, wychowania, pouczania.
Dziękujemy bardzo, brawa.
Tę piosenkę doktor Ewa Iwan-Chuchla zaśpiewała w 18. urodziny Katarzyny, swojej córki. Płakali wszyscy. Byli wzruszeni, zwłaszcza Kasia, której ta piosenka była dedykowana.
Płakali wszyscy. Tak, a Kasia na początku mówiła, że nie będzie płakała, bo dlatego, że wcześniej jej kuzynka miała rocznicę 18-lecia i również ułożyłam utwór dla mojej, bo to jest moja chrześnica.
No i oczywiście rodzina cała płakała rzewnie łzami. I Kasia sobie przyrzekła, że ona nie będzie, jak mama ułoży piosenkę, to ona na pewno nie będzie płakać.
Nie udało się.
Płakała rzewnymi łzami.
Tak, dokładnie.
Bo to piękna piosenka i serce podane na
Cała rodzina płakała.
Dziękuję bardzo.
dłoni.
Dziękuję bardzo.
I ja powiedziałam doktor Ewa i nie pomyliłam się, bo wszyscy odnieśli wrażenie pewnie, że jest pani z zawodu muzykiem.
Iwan Chuchla.
Jest, bo jest laureatką konkursów pianistycznych, ale tak naprawdę jest lekarzem, dermatologiem. Kończyła medycynę w Szczecinie. Wydaje poezję, pisze poezję, kocha poezję, muzykę.
Zrobiłam.
Jest lekarzem. No trudno być córką takiej matki, dorównać takiej kobiecie.
Kobieta renesansu.
Staram się, staram się.
No Kasia jej przewyższa. Tak, pięknie tańczy. No.
Znaczy każdy realizuje, myślę, swoje marzenia jakieś, a biorę przykład z mamy na pewno, bo ona zaszczepiła we mnie miłość do muzyki, do poezji, bo sama też pisze wiersze.
Ale czy medycyna to właśnie dlatego, że starasz się sprostać oczekiwaniom, czy naśladujesz mamę, czy nie?
To znaczy,
Czy to jest zaszczepiona już w dawnych latach miłość?
nigdy nie wyobrażałam sobie, żebym mogła być kimś innym, no chyba, że pracować w kiosku.
W tej chwili Kasia jest na czwartym roku studiów medycznych, tak?
Tak, medycyna.
Teraz sesja.
W Bydgoszczy, teraz sesja.
Jakie egzaminy najcięższe jeszcze przed tobą?
Patomorfologia, farmakologia i higiena. Wczoraj były, dzisiaj mają być chyba wyniki właśnie z farmakologii, także oczekuję.
No, trzymamy kciuki, na pewno będzie dobrze.
Ale ja teraz poproszę, bo to ja rozumiem, idylla, piosenki, wiele słów o miłości.
I teraz z męskiego punktu widzenia, tak.
Natomiast nie wierzę, że nie było trudnych momentów. Rola matki, mówimy dzisiaj od początku, jest rolą niezwykle trudną. Ile pani miała lat, jak urodziła pani Kasię?
Byłam na drugim roku medycyny i po porodzie, w trzecim dniu wstawiłam się do szkoły. Dziewczyny nie wierzyły, moje koleżanki powiedziały, jak ty to zrobiłaś?
No właśnie, ale czyli jest pani studentką, na drugim roku studiów, rodzi się Kasia.
Tak. Tak.
Wszystko to trzeba jakoś poukładać. Była pani silną i zdecydowaną na takie życie?
Znaczy mam bardzo dobrego męża, który był po studiach, był lekarzem, asystentem na Akademii Medycznej w Szczecinie i po prostu umiał mi pomóc, ale ja, ponieważ byłam studentką medycyny i wiedziałam na przykład, jakie znaczenie ma pokarm dla dziecka, to pomimo tego, że nie wszystkie mamy i teściowe, to znaczy mama jedna, moja mama Basia i cała rodzina prosili o to, żebym oddała, żeby mi było lżej, żebym oddała im Kasię.
Mhm. Tak.
Ja powiedziałam, że na pewno nie oddam, bo ja muszę ją karmić piersią i niemalże rok cały wykarmiłam.
Mhm.
Także tak.
No tak, czyli pani zainwestowała pani mnóstwo i teraz czy był taki moment, kiedy pani miała poczucie, że Kasia jakoś jednak musi odejść, że ona żyje swoim własnym życiem?
Wykarmiona własną
Znaczy, ja może powiem tak, że ja mam szczęście pochodzić z domu, gdzie była miłość. I ja myślę, że moi rodzice, Basia i Józio, tak ich nazywamy, po prostu są wspaniałymi ludźmi, potrafili nam dać tak dużo miłości, która starczyła nam na całe życie i jeszcze na przekazanie no powiedzmy, no, drugiemu pokoleniu. Także tam wcześniej Państwo rozmawialiście o tym, że jest jakaś różnica pokoleń.
Tak.
Ja bym się z tym nie zgodziła. Myślę, że to zależy chyba indywidualnie od tego, jakie są stosunki w danej rodzinie. U nas, znaczy, na przykład ja do dzisiaj mamy pytam, czy taty, po prostu dla mnie są taką wyrocznią, autorytetem, dokładnie.
Znaczy, może są rodzice, którzy nadążają za czasami. Autorytetem.
Także myślę, że tutaj po prostu chyba bardzo dużą rolę odgrywa dom i miłość.
I miłość. A pani Kasiu, już wyleciała z tej klatki. Już pani jest wolnym ptaszkiem.
Tak.
No, już wolnym ptaszkiem, bo trochę daleko od rodziców, tak, ale mówię, że już wszystkie wykupiłyśmy promocje na telefony i codziennie z mamą kilka razy <laughs> telefonujemy i się spotykamy bardzo często, bo rodzice do mnie przyjeżdżają albo ja do rodziców.
I daleko od domu.
Czyli jest duża szansa, że
Ja
I wakacje spędzamy razem.
kolejna sytuacja, kiedy pani będzie mamą, powieli się, że też będzie to właśnie taki dobry, ciepły stosunek do córki.
Mam taką nadzieję. Będę się starała.
zapytałam, no tu w studiu, z którą z pań głównie będę rozmawiać, która będzie się wspierać, która którą, natychmiast odpowiedziała, my siebie wzajemnie. My obydwie wszystko razem, my siebie wzajemnie.
Ale pani redaktor od razu, właśnie, ale pani redaktor od razu to podłapała. Wspaniale. Także
Bardzo dziękujemy.
Nie ma dominacji jednej
komplement.
Dziękujemy za piosenkę, która jakby napisana do naszego dzisiejszego
osoby nad drugą.
No,
programu i za wizytę.
Ale jest jeszcze wiersz.
jest więcej właśnie.
Michał, jest jeszcze wiersz.
I tutaj tomiki również są dla państwa.
A, mamy dla
Wiersz Kasi.
Tak.
Państwa od pani doktor 5 książek, które zatytułowane są
Tak. Tak, i tutaj, Kasiu,
Od pani doktor.
Poezja i muzyka.
weź tutaj jeszcze.
Tak jest, pokażmy tą książkę tutaj.
A to jeszcze również. O.
I są jeszcze zdjęcia w piśmie Nasze Zdrowie.
Znaczy nie, to są nasze zdrowie, także ponieważ jesteśmy medykami, także przekazujemy dla słuchaczy, dla telewidzów również tutaj egzemplarze.
Tak. To jeszcze
Pisma, jak dbać o własne zdrowie.
króciutko wiersz i będziemy dziękować.
20 lat temu spałam na twym brzuszku, mówiłaś mi czule, mój mały kwiatuszku, tuliłaś do siebie i wciąż całowałaś, jak diament chroniłaś i miłość dawałaś. Uczyłaś odróżniać czarne od białego, robiłaś to wszystko dla dobra mojego. Pomogłaś mi stawiać moje pierwsze kroki, wskazałaś mi, jak przejść przez ten świat szeroki. Za pomoc, za radę, za przyjaźń gorącą, za noce bezsenne, za czułość i dobroć, za uśmiech na twarzy, za twoją cierpliwość, za troskę, opiekę, za twoją życzliwość. Za wszystko, mamusiu, dziękuję ci szczerze, w twą miłość gorącą jak najmocniej wierzę.
Czyli najpiękniej relacja między matką a córką buduje miłość.
Dziękujemy bardzo. Tak. Teraz zapytaliśmy matki na ulicach Wrocławia, czy są przyjaciółkami dla swoich córek.